Nadszedł czas zakończenia nauki w Liceum Ogólnokształcącym imienia Mikołaja Kopernika w Sokółce. Trzy lata temu dokonaliście wyboru, wyboru szkoły średniej. My, nauczyciele, cieszyliśmy się, że wybraliście naszą szkołę.
I nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce.
Każde pokolenie ma własny czas. Każde pokolenie chce zmienić świat. Każde pokolenie odejdzie w cień, a nasze nie.
Sztandar szkoły odprowadzić.
Siema stary, kupę lat, co tam?
No, w parze jest.
Ty, co dzisiaj jest? Wszyscy tacy wystrojeni?
No jak to co? Przecież ludziska dzisiaj szkołę skończyły.
Ze stoickim spokojem nauczyciel czeka. Wreszcie nerwy puściły.
Nie udawaj Greka. Do tablicy proszę. Ofiara ruszyła. Doszedł. Jak słup soli stoi pod tablicą. Oczy szeroko otwarte, pobladłe lico.
Gratulacje.